Moja monstera teraz rośnie jak na drożdżach. Pojawia się na niej nowy liść za liściem, a tylko zamieniłam wodę na ten napar. Nie kupuję już żadnych sklepowych odżywek. Potrzebujesz tylko składników, które na pewno masz w domu. Zrobienie jej zajmie tobie tylko chwilę. Naparem zraszaj liście 2 razy w tygodniu wiosną i latem i raz w tygodniu jesienią i zimą. Dodatkowo tym naparem możesz podlewać monsterę. Wiosną oraz latem rób to nie częściej niż raz na 7 dni. Zawsze przed podlaniem sprawdź glebę, aby nie przelać monstery. A więc teraz mogę Ci powiedzieć, z czego jest ta nasza tajemnicza mikstura. Uszykuj sobie dzbanek. Wrzuć do niego 2 torebki herbaty z pokrzywy. Teraz zalej je gorącą wodą. Mniej więcej 2 duże kubki wystarczą. Odczekaj, aż napar wystygnie. Przelej go do butelki z dyfuzorem i możesz działać. Napar zawiera wiele niezbędnych składników. Dzięki nim monstera rośnie i wypuszcza młode liście. To jest sekretny składnik dla ogrodników. Dodają go do monstery, dzięki niemu roślina rośnie jak szalona. To złoto dla roślin, które kosztuje 0 złotych. Monstera nie jest wymagającą rośliną. Nie zawsze jednak rośnie tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Możesz łatwo ją wspomóc. Odwdzięczy się niezwykle pięknymi liśćmi. Mało kto jednak wie, że cały sekret jej niezwykłości może tkwić w prostym nawozie. Wystarczą skórki z popularnych owoców. Po ususzeniu są idealne do nawożenia monstery. Zawierają potas, fosfor, wapń i siarkę. Wspaniale wzmacnia rośliny, również monsterę. Weź suszone skórki z bananów. Możesz je wysuszyć na kaloryferze czy w piekarniku, kiedy jest jeszcze gorący po przygotowywaniu obiadu lub ciasta. Włóż je do młynka na kawę i zmiel. Powinien powstać z nich drobny pył. Zbierz wierzchnią warstwę ziemi z doniczki. Wsyp w jej miejsce nawóz ze skórek bananów. Rozsyp dokładnie wokół całej rośliny. Następnie przykryj nawóz wybraną wcześniej ziemią i podlej. To wszystko. Monstera będzie pobierać z nawozu wszystkie potrzebne jej składniki. Dzięki nim będzie jeszcze piękniejsza. Liście będą duże i zaczną pojawiać się na nich charakterystyczne dziurki. A ty masz monsterę? Podoba ci się ta roślina?
Grudnik kwitnie po niej jak szalony. Wystarczy rozpuścić w wodzie i podlać kwiat. Słabe sadzonki i te, które chorują, ratuje zawsze w ten sposób. Wystarczy poszukać w domowej apteczce jeden produkt. Już jedna tabletka sprawi, że grudnik zacznie rosnąć i kwitnąć.
Kiedy roślina jest osłabiona, atakują ją jakieś patogeny. Wtedy sama się broni, wytwarzając salicylany. Aspiryna zawiera kwas acetylosalicylowy, który jest podobny do substancji wytwarzanej przez grudnik. Wystarczy regularnie wspomagać kaktus Bożego Narodzenia właśnie aspiryną, aby zwiększyć jego odporność. Rozpuść jedną tabletkę aspiryny w litrze przegotowanej wody i podlej taką wodą grudnika. Używaj niewielkiej ilości roztworu raz na 2-3 tygodnie. Możesz też taką miksturą spryskiwać liście kaktusa. Grudnik przestanie zrzucać pąki i kwiaty, jeśli wykorzystasz inny produkt z domowej apteczki. Działa antybakteryjnie, a dodany do ziemi w doniczce pomaga utrzymać odpowiednie mikrośrodowisko w glebie. Korzenie są lepiej dotlenione, mogą swobodniej oddychać i prawidłowo pobierać substancje odżywcze. Węgiel możesz podawać kaktusowi na dwa sposoby. Rozpuść kapsułkę węgla w wodzie i podlej taką wodą grudnika. Możesz też rozkruszyć tabletkę węgla i wysypać ją na powierzchni ziemi w doniczce. Jeżeli grudnik jest większy, możesz użyć nawet dwie tabletki węgla. Taki zabieg powtarzaj raz na kilka miesięcy, a grudnik będzie okazały, zdrowy, nie będzie gubił pąków ani kwiatów. Taka pielęgnacja zamieni grudnik w parasol pełen kwiatów. Nikt nie będzie mógł oderwać od niego wzroku. Twój grudnik będzie uginać się pod kwiatami. Wystarczy użyć tych sekretnych nawozów, żeby roślina kwitła jak szalona. Grudnik jest również nazywany kaktusem bożonarodzeniowym. Wszystko dlatego, że kwitnie w trakcie zimy. Warto podczas podlewania odżywiać go naturalnymi nawozami. Wystarczy dodać jedną łyżkę do wody i podlać tym grudnika. Okazuje się, że łyżka fusów z kawy jest składnikiem, który obudzi go do kwitnienia. Aby przygotować nawóz, wsyp jedną łyżkę fusów do pół litra wody. Kawa ma lekko kwaśny odczyn pH, dlatego jest idealnym nawozem dla roślin kwasolubnych, takich jak grudnik. Dodatkowo fusy zawierają azot i inne odżywcze minerały. Mieszamy całość dokładnie i podlewamy nawozem roślinę. Zabieg powtarzamy raz na 2 tygodnie. Możesz również wykorzystać resztkę niedopitej kawy. Należy rozcieńczyć ją w proporcji 1 do 5. Takim prostym nawozem można podlać. Kolejny składnik do nawozu również znajdziesz w kuchni. Weź skórkę od banana. Dzięki niej grudnik obsypie się kwiatami. Nie wyrzucaj skórki po zjedzeniu banana. Jest ona niezwykle cenna podczas hodowania roślin. Potnij skórkę banana w kostkę i wsyp do miski.
Następnie zalej wodą. Zawiera ona spore ilości potasu, fosforu, wapnia, kwasu krzemowego i siarki. Jest niezwykle odżywcza dla roślin. Dzięki takiej dawce minerałów kwitnienie będzie obfite, a kwiaty mocne. Pozostaw mieszankę na całą dobę. Po tym czasie odcedź ją przez sitko i podlej nią grudnika. Roślina będzie uginać się pod kwiatami. Rozkwitnie pełnią kolory, a jej kwiaty długo będą utrzymywać się na łodygach. Przepis na syrop do storczyków. Dzięki niemu odżywisz i nabłyszczysz liście orchidei. Wykonanie go trwa parę minut. Pielęgnując storczyki, często skupiamy się na kwiatach i zapominamy o liściach. Jeśli prawidłowo o nie zadbamy, roślina będzie bardziej mocniej i częściej kwitnąć. Do miseczki wsypujemy łyżkę cukru. Dodajemy sok z cytryny. Następnie dodajemy łyżeczkę miodu. Zalewamy ciepłą wodą. Mieszamy tak długo, aż miód i cukier się rozpuszczą. Tak przygotowana mikstura to storczykowy syrop. Nasączamy nim wacik i dokładnie przecieramy liście, usuwając w ten sposób kurz i zanieczyszczenia. Syrop odżywi liście, wspomoże ich budowę i regenerację. Będą pobierać więcej słońca, co wpłynie pozytywnie na wzrost rośliny. Ten przepis jest świetnym zamiennikiem chemicznych preparatów nabłyszczających, które można kupić w sklepach ogrodniczych. Ten nawóz kosztuje 0 zł. Wystarczy podlewać nim storczyki, by wypuściły młode liście. Jest to bardzo kapryśna roślina i wiele osób ma problem z jej pielęgnowaniem. Jeśli chcesz, by pojawiły się młode liście, zadbaj o odpowiednie odżywienie storczyka. Do przygotowania tego nawozu potrzebujesz zaledwie jeden składnik. Wsyp do słoika ryż i zalej ciepłą wodą. Poczekaj parę godzin, aż woda zacznie mętnieć. Taka zawiesina jest bogata w krzem, żelazo, magnez, fosfor, cynk i potas, a także witaminy. Podlewaj nią storczyka, by odżywić jego korzenie i łodygi. Możesz wykorzystać również ostudzoną wodę po ugotowanym ryżu. Taki nawóz jest jak witaminowa bomba. Ma również działanie nawadniające. Powtarzaj zabieg raz na 2 lub 3 tygodnie. Szybko zauważysz, że roślina zacznie wypuszczać nowe pędy. Ryżowa woda zmienia kwasowość gleby i chroni przed chorobami. Można podlewać nią również inne doniczkowe. Wykonanie jej kosztuje praktycznie 0 zł, a efekty są powalające.